Ciasto mojej żony jest wybitne, prawda, szefie?
<clears throat> Przecież nie zaprosiłeś mnie, by rozmawiać o cieście. Wybacz, ale nie mogę dać ci tego awansu.
Życzy pan sobie duży czy mały kawałek? Hm?
Szef lubi słodycze, więc yy, chętnie zje duży, prawda?
Skoro nalegasz.
Dobrze. Proszę.
Kerry, usiądź i dołącz do nas.
Ale nie chciałabym wam przeszkadzać.
Nie będziesz, no siadaj.
Zgadzam się, proszę.
Chcę wznieść toast za ten wspaniały wieczór.
I za wspaniałą kolację, Caroline. Dziękuję.
Tak.
Zdrowie.
Zdrowie.
A, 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 ojej, sorry, sorry, przepraszam, szefie, ja naprawdę nie chciałem.
W porządku.
Kerry, zaprowadź pana Michaelsa do pokoju i daj mu koszulę.
Dobrze, kochanie, już idę. Proszę za mną.
Szefie, szefie, jeśli lubi pan słodycze, proszę się częstować.
Przepraszam za Pola. Pewnie się denerwuje, bo zależy mu na tym stanowisku i zrobi wszystko, by je zdobyć.
A co z tobą?
Z... ze mną? Zrobię wszystko dla mojego męża.
Prześpisz się ze mną?
Co? Czy ty jesteś jakimś zboczeńcem? Jak możesz sugerować coś takiego?
Wybacz, to nie ja. To właśnie zasugerował mi twój mąż.
No, musi być zdenerwowany tym, że nie dostanie tego awansu.
Więc powinniśmy zrobić coś, by go dostał. Moje gratulacje.
Stanowisko jest twoje.
Wiedziałem. Trzeba to uczcić.
Tak, koniecznie.
Gdzieś tu powinienem mieć bourbona na wyjątkowe okazje. Dobrze, tak. Kerry, skarbie, gdzie jest mój bourbon?
Jest tu. Panie Michaels, czy mogę panu nalać?
Kerry, skarbie, pan Michaels nie jest tu sam.
Racja.
Na co się tak patrzysz? Gdzie jest mój raport?
Jaki raport, szefie?
Chcę mieć ten raport na biurku jutro z samego rana. Dokumenty są w samochodzie. A teraz zejdź nam z drogi.
Ale...
Przecież marzyłeś o tym stanowisku, prawda? Więc zrób to. Już, już.
E, jasne.
O nie. O nie. To jest prawda. On to zrobił.
Przykro mi. Naprawdę bardzo.
Nie jest ci przykro. Pewnie uważasz, że jestem głupiutką kurą domową, zdolną tylko do usługiwania.
To on się z tobą nie liczy, a nie ja.
Więc czemu jesteś dla mnie taki miły?
Bo mi się podobasz. I dlatego twój mąż złożył mi tę okropną propozycję.
Nie rozumiem, co masz na myśli.
Widział, w jaki sposób na ciebie patrzę.
A jak na mnie patrzyłeś?
Z zazdrością. Marząc, by być twoim mężem.
Czego teraz ode mnie oczekujesz? Mam się w tobie zakochać? Nie. Nadal jestem mężatką.
Powiedz słowo, a zabiorę cię od niego.
Wyjdź.
Caroline, proszę.
Ogłuchłeś! Wyjdź! Natychmiast!
Wysiadaj z auta.
Przygotowuję raport, szefie.
Idiota z ciebie. Nie dostaniesz tej roboty.
Hej, hej!
Nigdy.
Hej, w czym problem?
W tym, że jesteś ślepym, obrzydliwym durniem. Masz prawdziwy skarb. Wspaniałą żonę. I jesteś gotów oddać ją za jakieś głupie stanowisko? Tacy frajerzy przegrywają. W biznesie i w miłości. Co?
Ale tym razem to ty przegrałeś.
Naprawdę? Co ty za bzdury wygadujesz?
Zakochałeś się w niej, a ona należy do mnie. Jej suknia, jej bielizna, usta i włosy. I mogę zrobić z nią wszystko, co tylko zechcę. A ty nie masz na to żadnego wpływu. Więc to ty przegrałeś. Kerry? Co, co ty wyprawiasz?
Może bielizna i ciuchy są twoje, ale ja nie jestem.
Caroline?
Dlaczego tak stoisz? Miałam powiedzieć słowo i mówię. Więc zabierz mnie stąd. Natychmiast.
Co? Caroline, natychmiast otwórz te drzwi! Jestem! Jestem twoim mężem!